Katedra w Kolonii to pod względem frekwencji najczęściej odwiedzany zabytek w Niemczech. Dodatkowo dzisiaj tak się składa, że akurat trwa Euro 2024 i właśnie dzisiaj w Kolonii za niecałe 3 godziny jest rozgrywany mecz Węgry-Szwajcaria. Jednym z charakterystycznych faktów dotyczących katedry jest czas jej budowy. Chodzi o to, że początek miał miejsce w XIII wieku, natomiast w roku 1560 budowa została wstrzymana na prawie 300 lat. Budowę ostatecznie ukończono w roku 1880. Wtedy też zbudowano do końca wieżę i w momencie ich powstania w roku 1870 katedra kolońska była przez kilkanaście lat najwyższym budynkiem na świecie. Wysokość wież to ponad 157 metrów, co czyni katedrę w Kolonii trzecim najwyższym kościołem świata po katedrze w Ulm, również w Niemczech, oraz w Yamoussoukro w Wybrzeżu Kości Słoniowej. Budowa została rozpoczęta w 1248 roku i katedra miała być siedzibą dla relikwii Trzech Króli. Abstrahując od autentyczności samych relikwii, co w średniowieczu było różnie w tej kwestii, które trafiły do Kolonii z Mediolanu. Jest to również trzecia największa gotycka katedra pod względem powierzchni po katedrach w Sewilli i w Mediolanie. Wznowienie budowy katedry na początku XIX wieku miało związek z popularnością romantyzmu, bardzo ważnego dla kultury niemieckiej i kształtowania niemieckiej świadomości narodowej, który to nawiązywał mocno do gotyku w architekturze właśnie. Budowla jest wzniesiona na planie wschód-zachód. Wieże znajdują się od strony zachodniej, natomiast ołtarz położony w głębi jest skierowany na wschód. Z formalności architektonicznych można dodać, że jak typowa katedra gotycka jest zbudowana na planie krzyża łacińskiego. Ma 5 naw, jedną główną na środku i po dwie boczne po bokach. Wejście do samej katedry jest darmowe, płaci się natomiast za wejście na wieżę i do skarbca.
I na szczycie wieży stąd widok na miasto. Widok na Ren. Jak widać, jest w dużym stopniu wykorzystywany do transportu towarów drogą śródlądową, a także gotycki kościół świętego Marcina z XI wieku. A propos żeglugi śródlądowej na Odrze, rozbudowy portu w Świnoujściu, to tutaj widok na Ren. Jak widać, barki towarowe mijają się jedna obok drugiej. Skoro mogą Niemcy, to dlaczego nie w Polsce? Kolonia słynie także z bodajże największej w Niemczech liczby kościołów romańskich, widocznych tutaj z każdej strony, patrząc z wieży katedry. Tutaj kolejny. Na dzwonnicy wieży mieści się największy używany współcześnie w Europie dzwon. Dzwon Świętego Piotra. Ma 24 tony. Został odlany w latach 20. XX wieku.
Ich glaube, die.
Ich habe leider alles vergessen, was ich in der Schule darüber gelernt habe.